Bogumiła Dmochowska. Zdjąć sandały. Połamane drogowskazy na drogi rozstaju. Nieczytelny napis każe szukać w sercu właściwych ścieżek życia. Niełatwo zaufać intuicji, postawić pierwsze kroki, na innych się nie oglądać. Nie szukając wymówek, we własne ręce wziąć odpowiedzialność, wiary ramieniem przytulić twardy los. Zdjąć sandały, by stopy poczuły grunt i kochającą szorstkość Matki Ziemi. By nie podeptały nadziei kwiatów nieśmiało kiełkujących pośród zwątpienia traw. Bosą poczuć stopą czas, zostawić bagaż minionych chwil, bolesnych przeżyć, otrząsnąć pył i w płuca wziąwszy oddech głęboki na przekór twardego losu w nieznane, ku słońcu iść. Czytał Bogdan Dmowski.